Witam, z tej strony Bondzio, a dziś wam pokażę poradnik, jak podłączyć telefon do telewizora. Więc mamy tu telewizor Samsung i telefon Samsung. Ale oczywiście mogą być inne te wszystkie, znaczy yy, każdy telefon można podłączyć do takiego telewizora. Tu mam y, telefon też Samsunga. Y, kabel U S B oczywiście mam. I teraz podłączymy sobie do telewizora. Tylko muszę to jedną ręką jakoś podłączyć. Tu, tu są wejścia inne, a tam z tyłu, gdzie jest na przykład antena, to tu jest wejście też do U S B. O, to sobie podłączymy. Chwilka, moment. Chwilka, o, o. O, jest. Dobra, podłączone. Teraz telefon. O, jest podłączony do wejścia U S B. Telefon też podłączamy. Zaraz włączę yy, pauzę, bo muszę to dwoma rękami zrobić. Dobrze, już jestem. Podłączyłem telefon do U S B. Otwieramy go. Włączamy. I wciskamy tutaj zezwalaj. O, tutaj. O, i zezwalaj. Ok. Dobrze, jak już to zrobiliśmy, to po, yy, przechodzimy do pilota i bierzemy tam, zresztą wam pokażę. Dobra, bierzemy pilot w rękę. O, tu mam pilot akurat. Yy, opcję domek bierzemy tutaj. Już wam to pokazuję. Ok, już tutaj jest. Bierzemy, o tutaj, tak.
Zaraz chwilę, gdzie to jest? O, jest, dobra. I źródło bierzemy i tu jest T V i Samsung. I wciskamy to. No i tu mamy akurat, y, wy- wy- no, możemy wybrać sobie kamerę, jak chcemy. I tam jest D C I M. Yy, chwila, tylko coś jeszcze zobaczę. Pauzę włączę. O, dobra, jestem już. I tu mamy akurat alarm, D C I M. Chwila, bo mi się coś zacięło. O, D C I M to jest kamera i tam są filmiki. No i zdjęcia oczywiście. Więc y, myślę, że Wam pomogłem. Jeśli y, Wam pomogłem, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!